Siemka wam, tutaj Lolk, to jest mój trzeci part serii przygody z Margonem. Jak widzicie, znalez- znaleźliśmy kochankę dzięki Riemosowi, bo wylotał z loterii ten świeży cyn, który wykrywa Herosa. Właśnie Riemos jest dzisiaj z nami, siema Riemos.
No, cześć.
Dobra, jest z nami Lora Bassina, ale niestety nie ma głosu teraz. Yy, coś mi się zlagowało. Dobra, nie mamy grupy, już zaraz czekajcie, zrobię. Coś się stało.
Uj, uj.
No daj.
Ja ci dam D, bo ja już go mam.
Dobra, dobra, spoko. I ma, i bijemy w trójkę kochankę.
Masz.
No to dobra, jedziemy. Taki promocyjny parcik, krótki, tylko samobicie. No to jedziemy. Ej, zimna nie zmieniłem, dobra, trudno.
<clears throat> Chętnie zamówiłbym budki.
Budki powiadasz? No, budki, no.
Zaraz się zleci cała szarańcza.
To ja... Już mi na Skype'ie spamuje. Jak to Lorbas, jak to ty piszesz, to pisz na Margo.
No, Lorbes pisze, żebyś go pozdrowił.
No, dobra, Lorbas, pozdrowienia masz tutaj. Dobra, bijemy, bijemy.
Cynk się przydał.
Cynk się przydał, a jak? Ostatnia płonka.
I pustak. <laughs>
Oby, nie.
I, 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 i. Proszę państwa, proszę państwa.
Ja dobijam.
I... Unijna palka.
Jak widzicie, lot bardzo ekscytujący.
Bardzo, ale to bardzo ekscytujące.
Do niczego nam się w sumie nie przyda. Dziękuję wam za obejrzenie. Myślę, że filmik nie był aż taki zły. Jak będziecie chcieli kolejne party, to piszcie. Dzięki za obejrzenie. Siema, siema, Riemo.
No, cześć.